Super excellent!
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
Grand Larceny's right up there. You ready for this?
No worries. I do my own stunts.
Hey, you're just a ride-along, man. So don't get all Hong Kong style in there.
I am a method actor. If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real.
Trust me, Burke. It'll be real.
You're robbing a bank dressed like yourselves.
Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat?
Ultra postmodernism. I love it.
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around?
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Yeah, I hope he signed a waiver.
All right, people.
Nobody moves! Nobody dies!
Burke! Sorry, jumped his line. Can we, uh, can we go again?
You all know the drill.
Can I get a picture with the boss?
Say sleaze.
Get in line, bitch!
Hey, don't be a dick.
But you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit like, fuck!
Oh, that's different.
You got a plan or we just shooting all these motherfuckers?
That is my plan.
Works for me.
To coś nowego. Witają się z wami KidKobon oraz Kemot.
Cześć, to ja, jak zwykle. Jak, zwykle?
Jak No nie, nie jak zwykle.
Boże, nie wiem. Nie, jak zwykle. Ostatnio już nie, bo ostatnio się nie lubimy i nie nagrywamy ze sobą.
Tak, ale mamy coś nowego dla was. Saints Row trzeci.
Tak, jesteśmy spóźnieni o co najmniej trzy lata już.
Trzy lata.
Ale spoko, nie? Nikt się nie obraził. Otwórz mi te drzwi, proszę ciebie, ja. I ogólnie...
Wiesz co, to chyba jeszcze nie koniec. <laughs>
A kto jeszcze tu został?
E, e, a, już, idziemy.
No,
E, no.
Nasza gwiazdeczka nam drzwi otwarła. Ogólnie mecherowe babcie zawsze na propsie z brońmi, z brońmi, z broniami, z bronią.
Tak, tak. Z bronią! On, ona miała jedną broń, a nie broń.
Bronią, bronią, dziękuję. No, ale spoko była. Ogólnie na intrze musiałem się wyciszyć dwa razy, żeby ci nie zepsuć nagrania. Czaisz motyw?
O, dziękuję bardzo, to było bardzo przyjemne z twojej strony.
Bo mi się tak śmiać chciało już.
Ta...
Bo nie wiem, czy to był śmiech z żalu, czy po prostu śmiech, bo to było śmieszne.
Eee, wiesz co, też nie wiem, ale są takie momenty, kiedy ta gra na pewno będzie nas śmieszyć.
Tak.
Czasami, nie mogę oddychać. Wysadzamy do dupy.
No, żebyś wiedział. Tak jest najlepiej.
Wy, wys wysadzać dupę?
Aha. Rozsadzać.
Aha, okej, spoko.
To chcesz kobieta autografa? Pewnie. No kurde, proszę cię, ja ci nie dam, ja ci nie dam.
Tak. Fame. Kemot fame.
Zgadza się. W końcu się zgadza.
Get that fame. Tak.
<laughs> Podkładaj te ładuneczki.
Kem Kemot jedynie kiedy rozdaje ten, rozdaje autografy. Kiedy gra w Saints Row.
True.
I co, piękna akcja, tak, już wysadziliśmy. O, naciśnij czerwony przycisk. Na pewno to nie jest przycisk alarmowy.
Kamil, ty jesteś do przodu znowu, to jest przykre, wiesz?
Co, co do, do przodu? A...
Bo tu już miałeś przycisk, a u mnie się pojawił dopiero po pięciu sekundach.
Nie wiem, czy to jest możliwe w ogóle.
<laughs> Przepowiadam przyszłość. Bitch, I'm fabulous.
No, jesteś fabulous, ale kurde.
No, I'm too fabulous for you. Żeby tak ci powiedzieć.
No nie wiem.
Oh.
Dalej, gdzie są ci ludzie do strzelania, bo już mi się nudzi. Stillwater, pokażcie, na co was stać.
Ej. Ja chcę tą grę zglitchować. Ch- chyba mi się nawet udało.
Czemu?
Chyba nie powinienem być tutaj. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Ale chyba gdzie jesteś?
E, odwróć się.
A, dobra, rozumiem. A ja stwierdzam, że moje ustawienia dźwięku chyba jednak są za ciche. Chociaż jest to lepsze niż gdyby miało być za głośne, nie?
Za głośne, tak?
No.
No, to dobrze, chociaż to dobre. Ale zobacz, stąd jest nawet nie, niezły ten. Można wszystkich bardzo fajnie wybijać.
E, I ogólnie mam dziwne wrażenie, że mi się celownik sam namierza na tych, tych typów.
Cheaty, kemot cheater, cheater.
A, w Most Wanted też cheatuję. Byście o tym nie wiedzieli.
Aha, tak, i, i, i cały czas przegrywasz.
Z tobą tak, ale z nimi nie.
<laughs> Kemot jest taki ultra ten, ultra super, że...
Przepraszam, to nie ja miałem Rage Quita ostatnio.
No, cicho siedź, nikt o tym nie wie.
No.
Ni- nikt tego nie widział, nikt o tym nie wie.
Jak to nie? Wszystkie brudy wyciągnąłem już na światło YouTube'a, sorry.
No nie. Aha, tak, jeszcze mnie nagrywa tutaj chłopią.
Wszyscy się już dowiedzieli. Ej, mi się... A nie, nie kończy mi się ammo, he he he.
No co ty. Gdybyś nie widział, to w prawym dolnym rogu masz coś takiego, które mówi ci, czy, ma, czy masz jeszcze amunicję, czy nie.
Kamil, tam jest symbol nieskończoności.
No właśnie. Ty, ale tutaj naprawdę można się dostać na ten, na górę. Nice.
Można?
Aha. Nie wiem, czy, czy to tak powinno być, czy nie, ale... Pff, ale, ale jestem na górze.
Ja nie umiem. Jestem... To się cieszę.
Wybacz przyzwyczajenie z pracy. <laughs>
No, ja chciałem to powiedzieć, ale stwierdziłem, że nie będę się wypowiadać za ciebie.
No tak.
Ach, tak bardzo Hollywood jedziemy z tematem.
Mm, mm, mm. Tak.
Bez kitu w ogóle.
Szkoda, że nas jest dwójka, a zaraz z jednego zrobi się dwójka.
No.
No.
Mitoza, mejoza, klonowanie, te sprawy.
Mm. Myślałem, że zabierzemy jeszcze ze sobą ten stół albo jakiś karton, który jest pełen gruzu.
Ja bym chciał do przodu już, bo mi, tam, mi się by tam... No ha, ha, mi by się tam lepiej strzelało.
No tak, niby snajper nas namierza, ale ten... O, dobra.
Tylko namierza.
Jest helikopter przed nami. No, dawaj, strzelaj w helikopter.
No, już do przodu. Normalnie synchronizację mamy zajebistą w tej kwestii.
Jaką synchronizację?
Oboje robimy identycznie to samo w tym samym momencie, jeżeli, wiesz, chodzi o cutscenki, znaczy cutscenki, o skrypty bardziej.
Aha, okej. Nadal nie rozumiem.
Emil, przecież to było do przewidzenia, że tego nie zrozumiesz, co ja będę chciał ci powiedzieć.
Przecież ja nigdy ciebie nie rozumiem.
No, standardzik.
No, proszę cię. I strzelamy w helikopter.
No tam strzelaj w helikopter, ja wolę ludzi. Fajnie się ich zabija. To nie chcę do tyłu.
Wyżej, wyżej, wyżej.
A czemu ty z przodu jesteś? Aha, bo po dwóch stronach teraz. Dobra.
Dlaczego tu z przodu jesteś? Ja zawsze jestem z przodu.
Próbuję znowu jakieś podteksty tutaj snuć, coś?
Nie, widziałem znikającego człowieka, więc...
No właśnie ja też. I chciałem cię zapytać.
Mm. O, jeden breakdance'a tańczy.
U.
Spoko. Saints Row nadchodzę.
To jeszcze nic w porównaniu z czwórką, pamiętaj.
Ale wiesz, to jest... Yy... Mi chodzi bardziej o glitche takie... Ten... Wiesz, w porównaniu do Goat Simulator to ta gra i tak ma mało glitchy.
No wiesz.
No, ale i tak jest sporo.
Mimo wszystko sprzedało się bardzo dobrze. Jak na taką grę.
Saints Row?
Nie, Goat Simulator.
Czy Goat? No, tak trochę.
Ostatnio był gdzieś tam news, że milion kopii sprzedali.
Naprawdę za taką grę.
Really?
Wow. Chyba jest zrobię jakąś grę.
W R P G Makerze? Boże, co? Nie. Nieważne.
Tak, szczególnie, że nie lub- nienawidzę gier R P G.
No ale to ten program tak się tylko nazywa.
I zgadnij, do czego służy R P G Maker. Hmm, na pewno zrobię tam grę wyścigową.
Jezu, jak chcesz to zrobić. No, żebyś wiedział.
No, o cholera, masz podsumowanie. <laughs> A.
Respekt mi rośnie.
Wow, tylko respekt.
Emil, twoje suchary są tak suche, że normalnie muszę pranie przynieść.
Tak.
Może mi wyschnie.
O rany, a to było po prostu taka zajebista riposta. Mmm. Kemot.
Informacje mam na ekranie przez ciebie. O, o, teraz będzie godzina dla mnie. Dobra, jedziemy z tematem. Znowu wybiorę tylko samego typa.
Znowu będziesz czarnym.
Tak. Znowu będę młody i znowu będę mieć dużo, nie powiem, nie powiem gdzie.
Dobrze, cieszę się.
Yy, dobrze, budowa. No jedź tym guciem. Aż taki to ja nie chcę być.
<laughs>
Co?
Nie, nic.
Kamil, ty se grabisz.
Co? Dlaczego?
Takie mam wrażenie.
Dlaczego?
No bo tak.
Znaczy wiesz, ja wolę być trochę normalny.
A ja właśnie wolę się bawić.
Ty się wolisz bawić?
Um... Dobra, to już było, co ja jeszcze chcę.
O, to kurde, będę Robert Burneika.
Nie.
Zostańmy to jak jest.
Czy tutaj się zatwierdza enterem, tak.
Eee... Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Jak nie?
O mój Boże, zepsułem sobie.
Hmm. Co sobie zepsułeś? Sex appeal?
My fucking god, przeraziłem się.
Czym się przeraziłeś?
Wszystkim, wiesz?
Mhm. To zrobi...
Dobra, kit.
Kurde, to nawet mi się nie dałeś pobawić?
No jeszcze nie skończyłem, proszę cię.
A, spoko.
Lepsze niż Simsy prawie.
Mhm, jasno.
No czwórk, od czwórki na pewno.
Co, że Simsy? Od czwórki? Lepsze?
Lepszy edytor postaci niż w Simsach czwórce, rozumiesz?
No chyba nie. No chyba ciebie coś boli w tym momencie.
Mi się totalnie nie podoba to przyciąganie myszką po ryju w czwórce, to jest porażka jakaś.
No ale przynajmniej możesz sobie ten, zrobić postać taką, jaką chcesz, a nie, że masz jakieś te... Jakieś rzeczy ten... Zrobione już.
Już masz zrobione? To to za chwilę, Kamil, proszę cię.
Jezuniu, ja ci mówię, że już masz zrobione ten. Wy... no. Przez producentów, a nie. Jezus, z tobą się dogadać to naprawdę kilo soli wcześniej trzeba zjeść.
To jest niezdrowa.
Ha, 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 popiję to.
Ale nie o to chodzi.
A o co?
Ja się śmieję z tego, co tu jest, jak sobie weźmiesz osobowość i komplement.
No.
I tam masz takie do wyboru różne ruchy dziwne, to z tego mam bekę.
Mhm.
O. <laughs>
Amigo.
Sakra.
A patrz.
We should grab drinks.
Tak, szczególnie, o, tak. Opa, Gangnam Style.
Cheerleaderka.
Dama z chóru.
Dredy w kitkach, o matko. Egipska księżniczka.
Jenkins.
Gospodyni domu lat pięćdziesiątych.
Klaśnięcie. Klepnięcie. Aha, spoko.
Nie ma jakichś takich rzeczy zwykłych, kurde.
<laughs> Ma makarena, aj. Uuu.
O mój Boże, serio?
Co?
Nie ma tu jakiejś normalnej fryzury takiej, zwykłej?
<laughs> Nie, to jest Saints Row.
Ale były zawsze, bo ja miałem. Mnich. Marzenie nastolatek. O mój Boże.
No dobra, masz coś jeszcze ten... A... Nie, coś wszedłem, anuluj. Nie!
A, bo to nie można klikać, Jezus Maria.
Dalej, anuluj. Zrobiłem dwa razy to samo. Nie wiem, co zrobiłem. Rozpocznij grę. Tak.
Jeżeli to, jeżeli, no to jeszcze, jeszcze se poczekasz, jeszcze se poczekasz.
Mhm. To może ja tutaj poopowiadam, jaka jest historia całego naszego Saints Row'a w naszym wykonaniu. Ja, ja tobie tylko przypomnę, że ten odcinek powinien trwać maksymalnie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Dobra. To ja sobie mogę go przyciąć.
Tak. Ja nie, nie chce mi się.
Nie wiem, do przewidzenia, Kamil, proszę cię. Boże, ale czemu on jest taki brzydki? No kurde.
Robisz ze swojego zdjęcia? Ha? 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 Ha?
Błoń.
Nie, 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 w ogóle nie, nic, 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 nie, nie, nic.
Błoń.
Nasza historia z Saints Rowem jest dosyć bardzo interesująca i ciekawa, ponieważ pomysł zrodził się już dobrych kilka miesięcy temu.
W kwietniu była u mnie, był, <laughs> była u mnie miniaturka na fejsie.
Tak, była miniaturka. No, no to od kwietnia robimy to w, w wrześniu.
W sierpniu.
W wrześniu. Nie znasz się.
W sierpniu.
We wrześniu.
dwudziestego czwartego sierpnia.
dwudziestego czwartego września. A dokładniej czwartego września, bo wtedy to prawdopodobnie opublikujemy.
Mil.
Nie, opublikujemy to wcześniej.
Czemu tak późno?
Wcześniej, w tym tygodniu myślę.
No ja też, znaczy, wiesz, ten tydzień już się skończył, bo dzisiaj niedziela. <laughs>
No to, to w sierpniu. Jeszcze. Jeszcze, w sierpniu. No ale dobra, daj mi dokończyć, bo mi tylko przerywasz. Nieładny kemot. Brzydki kemot.
Wiem, że jestem brzydki, wiem.
No.
Wiesz co, a kiedy się zmienia ten? Ciuszki?
Jak odblokujesz sobie sklep?
Później, nie? Dobra, to na pedalsko różowo jadę.
Ja chyba będę w samych gaciach, bo coś zrobiłem.
Albo i nie. To może ja jeszcze, czekaj, yy, to jeszcze se mów tam. Zegarki tam, tam, tam jest wszystko do wyboru, dobra.
Tak, w sklepie masz same ciuchy.
To... Ej, dla mnie tam zegarki to nie ciuchy, ale jak tam wolisz.
O nie, w ogóle. Au. Trwa zapisywanie. O, drużyno, jesteśmy razem. A nie, jednak mam swój wspaniały ten garnitur.
Co się stało? Aresztowali nas. No shit, Sherlock. W ogóle nie widać, że jesteś w więzieniu.
Jezus, Kamil, proszę cię, naprawdę. Kamil zawsze stawia na styl i szyk, a ja zawsze stawiam na swag.
Filmy reklamy. No. Ale co nie rozumiem.
Nic, nic, jeżeli chodzi o ubiór zawsze naszego protagonisty.
Tak.
Ja go miały, bo nigdy nie pamiętam.
Kiki i Wiki.
Zawsze Ricky i Vicky, nie wiem czemu. Ja czy w sumie wiem dlaczego, ale nie powiem.
Ta Riki. Malaga tiki taki i kasztanki.
Nie, nie, to nie dlatego. Pozdro dla kumatyk, jeżeli ktoś wie dlaczego.
Marigi. Riki i Kiki?
Nie, Ricky i Vicky.
Dobra, to ja nawet tego nie rozumiem, ale... O, tak.
Pajola. To. Wiolka to jest, kurde, Kamil.
No nie wiem. Ja, ja ją wolę nazywać Wiki i Kiki. A Viola to nie wiem, Wiki. No Wiki. A nie, czekaj, wiem, z czym mi się to kojarzy.
Wiolka.
Vi- Vicky Guerrero.
Ja nie znam tej pani.
Nie pamiętasz wspaniałej piosenki The Rocka? And I say biatch, you look horrible tonight.
Aha, ta. Zawsze myślałem, że tam jest today.
Tonight.
No wiem, no.
Tam nie ma today. W Ameryce nie ma today. Saint Syndicate. Tak, tak, wspaniałe obrazki przedstawiające, ile będziemy mieli udziału. Oczywiście przed naliczeniem podatku.
Chciałem ci na początku opieprzyć, że nienawidzę, jak ktoś gada w trakcie cutscenek, ale już nieważne.
Ale to nie jest cutscenka.
Nie, skąd?
No nie. O tak, masz wielki pistolet i przerost myśli nad teścią.
Prostaty.
Nie, myślałem, że coś innego, ale... O, brzuch. O, dekapitacja.
Dalej uwolnijcie mnie.
I mnie też. Ej.
Kamil, wyglądasz tak jak zawsze?
Ja dużo nie zmieniam.
Ja też nie.
Znaczy wiesz, trochę tym razem chyba zmieniłem, ale... Nie wiem, nie wiem jak, jak twój czarny charakter będzie wyglądał.
Ale tylko trochę.
Żeby nie powiedzieć gorzej.
Czarno.
Czarnowy. <laughs> Zrobiłeś go na czarno, taki typowy węgiel.
Chyba głupi jesteś, nie lubię takich. Boże, to...
Nie.
Nie, Boże, to brzmi strasznie.
<laughs>
Nie powiedziałem tego wcale.
O. O tak.
Oh yeah.
Mm, mm, mm. Ta wspaniała scena.
Dalej, dalej, dalej.
A, spoko.
Czemu?
Jeszcze musimy się z nimi pobić.
Mogę już się ruszyć?
Eee, no to ten. To to jak zwykle ten. Ej, no nie kładź się.
Aha, sorry.
Ja chcę ciebie pobić trochę.
A jak jest ta? Ona ma Shondi na imię, nie?
Tak.
To chyba dostała w twarz ode mnie.
I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight.
<laughs>
Dawaj.
Johnny's enjoying himself.
Ooh, I can see some of our passengers are getting restless.
Open these doors, bitches.
Here's some relaxing music for your enjoyment.
On ma pistolet. Hamuwa.
Yo, I'm opening the cargo bay doors.
O.
Find some chutes and jump out the back. It should be clear.
O, jestem na samochodzie.
Można do niego wsiąść tu?
Nie.
Kurde, nie da się. Chamsko.
Ała.
Ała.
Posunąć się, no. Posunąć się, już. Poszło mi stąd.
More help than that, Frenchie.
I am Belgian.
Same thing.
I am going to cut that disrespectful tongue from your mouth.
No ej, nie strzelać do mnie. Słyszycie? Tak.
Myślisz, że jak trzymasz tą kurde panią, to myślisz, że nie będą do ciebie strzelać?
No. A nie?
Jesteś w błędzie.
Ja myślałem.
Johnny, we're about to jump!
Right on. I'll see you in still.
Chyba nie.
Chyba nie. Myślisz?
Twoja cutscenka też jest tak głośno nagle?
Nie.
Mhm.
No ale jesteś w samolocie, który się rozspada, to co myślisz, że ona będzie cicho nagle?
Jesteś w samolocie, który się rozpada, a teraz nie będę spoilerować, zobaczycie sami.
Że co, no?
No co?
Samochody latają.
Nie tylko.
My też. No i?
To jest dziwne. Ja złapałem.
Shaundi, mam cię.
A nie, jednak nie. Bo ktoś jednak nie złapał.
A jednak... A, a jednak ciebie złapali. Ha, ha, ha.
Przytulił go jeszcze, zobacz jaki kochany.
Co?
Przytulił go jeszcze, zobacz jaki kochany.
Tak, szczególnie.
No gdzie jest ten? Gdzie ty jesteś? W ogóle cię nie widzę. Jak ty mi się...
No z boku.
Aha, już.
Kemot.
Nie mów do mnie tak, aż tak jeszcze nie jestem.
Nie, aż tak, jeszcze nie.
O, spacja, o to mi chodziło. Dobra, spacja do góry, bo tam są.
Spacja do góry, spacja na dół.
Noż cholera by to wzięła.
I takie dźwięki wydają.
Jeżeli masz problemy gastryczne, to toaletę chyba w domu masz.
Ale oni takie dźwięki wydają, Kemot.
A może oni chcą u Tomka?
U, czyli u ciebie? Mm.
No.
No nie wiem, nie wiem. Różne są.
Kamil, nie będziesz pierwszy, chamie.
Kurwa, przecież lecimy z tą samą prędkością, głąbie.
Ale jesteś pod... Ja jestem nad tobą.
No i?
To i to, i obydwoje ją złapaliśmy. <laughs> Widzisz, tacy fajni jesteśmy.
Tak, i nikt nie trzyma tego spadochronu.
Po co ma trzymać? Ja trzymam. Aha, no w sumie racja. Dobra, <laughs> nieważne. Nieważne.
But I think that plane is gonna try to ram us.
What do you mean,
Ale zobacz, byliśmy w samolocie, spadaliśmy na dół szybciej niż samolot, a samolot nadal na nas leci. Fuck you, logic.
No ale tu nie ma logiki. Tak samo jak w Undercoverze nie ma fizyki. To tu nie ma logiki.
A czekaj, ja jak w ogóle tego nie rozbiję?
To samo się rozbije. O, widzisz.
Aha, tak, spoko, tylko że ten nagle wielki samolot gdzieś mi zniknął. Ale gdzie? No. Ach, te niedopracowania w grze. Mm. O, i znowu lecimy, co nie? Znowu się strzelamy.
Pewnioszka. Steelport. Znowu nas wita. No chodź tu.
Eee, no chcę cię zabić, gościu. Chcę cię zabić.
Aha, i Kamil, można wspomnieć, że ta seria nie będzie regularna.
Tak, że... Oj.
Regularna. O, o to mi chodziło. I mam nadzieję, że nic się z dźwiękiem nie zepsuje.
Też mam taką nadzieję.
No, puszczaj.
Jezu, puść.
Posz mu. Posz mu.
Tak.
Kamoniu.
Dostał. Szota na tego. Na klatę.
Kamszota. No kwatę. Lubisz, tak?
No powiedz sobie sam twój ulubiony tekst. Ostatnimi czasy.
Chujowe zero na piętnaście.
Aha, no mniej więcej. Ale chociaż to nie jest twój ulubiony tekst w większości.
No to wiesz, jest kilka wersji.
Aha, spoko.
Średnie pięć na dziesięć, śmieszne osiem na dziesięć.
A dwa na dziesięć?
Nie, nie śmieszne.
No. To ja wolę tą wersję.
Jestem asshole, ojeju, ale mi pojechałaś po ambicji, kobieto.
Mhm. Chyba mamy to zakończyć zaraz.
Tak, chyba mamy to zakończyć zaraz, bo moje wybieranie postaci trwało za długo.
No shit, Sherlock! No shit. Again.
Myszko, odejdź z ekranu.
Myszko. Mm, bawisz się myszką? Swoją czy kogoś?
Twoją.
Swoją myszką się bawisz.
Twoją. Twoją. Zobacz, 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 tam się działo.
Swoją.
Zobacz, zobacz.
Tak.
O. Co ty robisz? Moja laska.
Wow, milion. <gasps> Nie ma tyle kasy, no co ty. Może dziesięć dolarów by było.
<laughs> Może.
Nara, ja spadam. My też spadamy.
Nara, my spadamy.
<laughs>
Tak, definitywnie.
Na dzisiaj to tyle.
Tak, następnym razem będzie więcej, lepiej i gorzej. Lepiej i gorzej.
Mhm.
Tak.
Logika Kemota. Zróbcie takiego mema. Ja po prostu prosiłem o to już od dłuższego czasu. Zróbcie takiego mema logika Kemota i zdjęcie jakiegoś ten, i zdjęcie Kemota. Logika Kemota. <laughs> Będzie lepiej, ale gorzej.
Nie dziękuję.
Logika Kemota. Jak to pójdzie warialem?
Także kończymy.
Ja, ja takie zdjęcia będę udostępniał.
Nie.
Specjalnie. Tak. Niech, niech ktoś to zrobi i mi podeśle.
Hmm.
Kontakt małpa kidkobon kropka p l. Zachęcam. Ehm.
Ten tam się zareklamował jeszcze, nie wierzę w ogóle. No to jak wam się podobało, to łapki w górę, te sprawy, nie tak.
A ty się w ogóle nie reklamujesz, co nie? Nie, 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 w ogóle nie, on jest cudowny, nie, w ogóle.
Ja jestem skromny, a nie cudowny, mój drogi. Cudowny też w sumie.
Tak, skromność. A, ale dajcie łapki, jak wam się podobało, ja jestem taki skromny, nie, to wiesz, to moja skromność to po prostu aż tutaj kipi, jestem taki skromny.
Mhm, dobrze, kończmy to.
To kończymy. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Pa, pa.
I nie żebraj więcej.
Nieśmieszne, dwa na dziesięć.